Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na bliższe zapoznanie się z nowym zestawem chłodzenia od firmy Zalman, a dokładnie z modelem Reserator 3 Max. Samo opakowanie tego zestawu utrzymane jest w czarnej konwencji. Widzimy tutaj liczne zdjęcia, grafiki, specyfikacje, dość tajemnicze oznaczenia samego zestawu. To, co nas najbardziej interesuje, czyli zestaw Zalman Reserator 3 Max, jest tutaj zapakowany w taki przezroczysty, sztywny blister. Naturalnie poza samym zestawem Reserator 3 Max otrzymujemy jeszcze tutaj instrukcję montażową oraz niezbędne akcesoria montażowe. Zalman Reserator 3 Max to jakby dwuczęściowa konstrukcja. Mamy tutaj do czynienia przede wszystkim z blokopompką oraz specyficznym radiatorem pełniącym jednocześnie funkcję chłodnicy. Warto zwrócić uwagę, że otwory montażowe znajdują się tutaj jakby poza obrysem samego radiatora. Podstawa blokopompki jest miedziana i w miarę dobrze oszlifowana. Blokopompka jest zasilana poprzez przewód trzypinowy. Co ciekawe, zastosowany tutaj wentylator posiada już tutaj przewód czterożyłowy. Radiator wraz z wentylatorem zajmuje całkiem sporo miejsca, bo generalnie grubość całego tego tandemu to około 80 mm. Jak jednak w praktyce sprawdza się wydajność takiego rozwiązania, przekonamy się o tym naturalnie za jakiś czas. Tak na żywo prezentuje się maksymalny poziom głośności generowany przez wentylator fabrycznie dołączany do Reserator 3 Max. Generalnie nie jest za cicho, powiedziałbym wręcz, że jest naprawdę bardzo głośno. Podejrzewam, że zwolennicy ciszy z pewnością ustawią maksymalne obroty tego wentylatora na jakieś 50-60%, więcej naprawdę raczej nie zalecam.